Mamy szkolenie z neurokomunikacji, czyli tłumaczymy sobie i ćwiczymy, jak najlepiej się porozumiewać, ale poprzez pryzmat tego, co się dzieje w mózgu.
Mam bardzo takie pozytywne odczucia, ponieważ nie miało takiego charakteru teoretycznego, tylko bardziej taki praktyczny, warsztatowy.
Dowiedziałam się też o tym, jak ciężko jest zaktywizować te, te nasze części mózgu odpowiedzialne za empatię.
Uczymy się, jak zadawać pytania, żeby ta komunikacja była zrozumiała dla innej osoby, z którą się rozmawia.
Każdy ma swoją rzeczywistość. I po pierwsze musimy zrozumieć, że my inaczej rozumiemy słowa na przykład, że mamy różne typy osobowości, różną dynamikę wypowiadania treści, w naszej głowie różne rzeczy się dzieją. I na przykład wyobraź sobie, że jak jesteś zajęty jakimś tematem, bardzo intensywnie nad czymś myślisz i pracujesz i ja przyjdę i natychmiast wchodzę i tłumaczę Ci, co ja od Ciebie chcę, to Ty potrzebujesz chwilę, żeby w ogóle się przerzucić na to, co mówię. To już jest wyjaśnienie tego, dlaczego nam się jest trudno porozumieć.
Osoba prowadząca widać, że ma ogromne doświadczenie i jako wykładowca, i, i jako trener.
Ja uwielbiam takie grupy jak, jak u Was w Novomaticu, bo tu się po prostu dzieje.
Uważam, że dział H R bardzo dobrze się spisał, wybierając taki temat szkolenia.
Jestem bardzo wdzięczna działowi H R za zorganizowanie nam szkolenia z neurokomunikacji.
Polecam chętnie to szkolenie.